Dzień dobry Państwu po raz kolejny. Nasiłowska Iwona, Wasz prawnik radzi. Dziś na temat alimentów, ale alimentów na dzieci stron. W postępowaniu rozwodowym oprócz innych rzeczy sąd ustala właśnie alimenty na dzieci stron. I teraz pytanie powstaje, czym są te alimenty? A zatem alimenty to środki utrzymania bądź w formie pieniężnej, bądź rzeczowej. Co do formy pieniężnej, to nie ma tutaj obiekcji, bo są to oczywiście środki finansowe, natomiast jeżeli chodzi o środki rzeczowe, no jest to przede wszystkim, cóż, wyżywienie, dostarczenie możliwości mieszkania, zapewnienie leczenia, edukacji, innych zajęć, które rozwijają młodego człowieka, czyli dziecko stron lub dzieci stron, lub mogą to być również środki mieszane, zarówno pieniężne, jak i rzeczowe. Czyli suma jakichś środków finansowych plus na przykład wyżywienie, edukacja, zapewnienie leczenia. Dodam, że alimenty mogą być w części wykonywane jako opieka nad danym dzieckiem stron. Jeśli chodzi o przepisy, które o tym stanowią, to ustawa Kodeks Rodzinny i Opiekuńczy, a mianowicie artykuł sto trzydzieści trzy paragraf jeden i artykuł sto trzydzieści pięć paragraf jeden Kodeksu, Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego mówią o tym, co jest istotne w tej kwestii, a mianowicie jeśli chodzi o przepis pierwszy, to wyraźnie on stanowi, że rodzice są obowiązani do świadczenia alimentów względem dziecka, które nie jest jeszcze w stanie utrzymać się samodzielnie, chyba że dochody z majątku dziecka wystarczają na pokrycie kosztów jego utrzymania i wychowania. Idźmy dalej. Kolejny przepis stanowi, o którym wcześniej wspomniałam, że zakres świadczeń alimentacyjnych zależy od usprawiedliwionych potrzeb uprawnionego oraz od zarobkowych i majątkowych możliwości zobowiązanego. I teraz przejdźmy do kwestii związanej z usprawiedliwionymi potrzebami uprawnionego, czyli dziecka stron. Przez usprawiedliwione potrzeby dziecka stron należy rozumieć potrzeby, których zaspokojenie zapewni mu odpowiedni do jego wieku i uzdolnień prawidłowy rozwój fizyczny, no i duchowy.
Natomiast jeżeli chodzi o możliwości zarobkowe i majątkowe zobowiązanego, czyli rodzica, który ma świadczyć te właśnie alimenty, to określają je zarobki i dochody, jaki dany rodzic uzyskałby przy pełnym wykorzystaniu swoich sił fizycznych i zdolności umysłowych, a nie w odniesieniu do rzeczywiście zarobionych środków i otrzymywanych dochodów. Co więcej, należy zwrócić uwagę na to, że dzieci mają prawo do równej z rodzicami stopy życiowej, niezależnie od tego, czy żyją wspólnie z danym rodzicem, czy też nie. I co to oznacza, że im wyższy standard życia rodziców, tym na wyższym poziomie powinien on zaspokajać potrzeby dzieci i gwarantować zaspokojenie nie tylko potrzeb tych podstawowych, ale i potrzeb na wyższym poziomie, co koresponduje z kwestią uzdolnień danego dziecka, rozwoju fizycznego i duchowego oraz możliwością zarobkową danego rodzica. Cóż jeszcze można by tu było rzec? Właśnie kto jest zobowiązany? To jest, czasami pada takie pytanie, a kto jest tak naprawdę zobowiązany do płacenia tych alimentów? <laughs> Obowiązek płacenia alimentów obciąża matkę i ojca danego dziecka, którzy są wpisani jako rodzice w akcie urodzenia dziecka. I to jest podstawa do tego, żeby dane dziecko mogło uzyskać od rodziców alimenty. Kolejne pytanie powstaje, co obejmują alimenty na dziecko stron? I takie podsumowanie, bo to pewnie ważne będzie dla Państwa, to jest właśnie to, że alimentami takimi są, wiadomo, wspomniane środki finansowe, ale również wyżywienie, edukacja, zakup różnych um, rzeczy potrzebnych dla dziecka, koszty leczenia, Koszty wypoczynku i gier na przykład edukacyjnych, rozrywka, kwestia opłacania wakacji. Jak już wspomniano wcześniej, zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych, koszty na media, czyli koszty bieżące na dziecko. O tym nie należy zapominać również, jak już wspomniałam wcześniej, że działania mające na celu wychowywanie dziecka i utrzymanie dziecka są również alimentami. Jeśli Państwo chcecie dowiedzieć się więcej w tej materii, zapraszam do siebie na konsultacje. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie Państwo w opisie podcastu.